Cześć, witaj. Namaste. Jeśli czujesz się przemęczona, przebodźcowana, spędzasz długie godziny przy biurku i twój kręgosłup od pewnego czasu przypomina ci o swoim istnieniu, a chciałabyś się o siebie zatroszczyć, zrobić coś tylko dla siebie i połączyć to z egzotyczną przygodą, to zapraszam Cię na warsztat jogi i medytacji na Zanzibarze. Zamieszkamy w klimatycznym, butikowym hotelu na białej plaży z basenem i znakomitą restauracją. Będziemy praktykować jogę i medytację o wschodzie i o zachodzie słońca na plaży albo na drewnianym tarasie. Spotkasz osoby rezonujące w Twojej przestrzeni. Na tych warsztatach często zawiązują się piękne przyjaźnie, ciekawe znajomości. Zaproponujemy Wam dłuższe i krótsze wycieczki, żeby lepiej poznać wyspę, jej mieszkańców, historię wyspy. Zajrzymy na przykład na farmę przypraw, gdzie zobaczysz, jak rośnie wanilia, pieprz, gałka muszkatołowa, kawa, trawa cytrynowa, goździki, z których słynie Zanzibar, nazywany zresztą wyspą przypraw. Jeśli zainteresował Cię ten program, chciałabyś dołączyć, zapraszam do kontaktu, napisz do mnie na WhatsAppie lub wypełnij poniższy formularz, a oddzwonię do Ciebie i chętnie odpowiem na dodatkowe pytania. Zapraszam serdecznie, widzimy się na Zanzibarze. Namaste.